Pavlina Klemm, Świetlne wiadomości z Plejad, tom drugi. Dalsze połączenie z kosmiczną pierwotną siłą, rozdział dziewiąty. Kosmiczna energia Chrystusowa i inkarnacja Jego promieni na planecie Ziemi. Większość członków waszego społeczeństwa spodziewa się po tych czasach najgorszego i oczekują przyjścia Mesjasza, który ich wybawi od ich nieszczęścia oraz poprowadzi ich po nowej ścieżce życia. Mnóstwo mieszkańców Ziemi odrzuca jakąkolwiek odpowiedzialność, a wręcz obarcza nią innych w swoim otoczeniu. Próbują wydostać się z tej niewygodnej sytuacji i ściśle mówiąc, nie chcą mieć z nią nic wspólnego. Nie są świadomi, że każda osoba jest odpowiedzialna sama za siebie i jest częścią pewnej całości, niezbędną i niezastąpioną. Każdy z nich, każdy z was jest pewnym indywiduum, który może nadawać impulsy i poprzez swoje pozytywne działanie w reakcji łańcuchowej może skłaniać kolejne indywidualne istoty do dalszych impulsów i działań. Wy, świadome istoty, wiecie, o co tu chodzi, ale duża część społeczeństwa jest ciągle pasywna i po prostu nie otrzymuje informacji i impulsów, które by im pomogły w polepszeniu ich całej drogi życiowej. Nie są świadomi tego, że każdy powinien zacząć od siebie i poprzez swoje działania dawać innym przykład. Tylko własne postępowania pokazują, co jest możliwe dla danej jednostki. Tylko własne działania. Z poprzednich naszych informacji wiecie, że wielu mieszkańców jest wciąż zaślepionych. Rozsądek i postrzeganie prawdy zostały im dosłownie odebrane. Dlatego odbieranie nowych informacji oraz postrzegania świata z innej perspektywy jest dla nich trudne. Takim ludzkim bytom pomagamy poprzez częstotliwości światła, jak już wspominaliśmy, które ciągle wysyłamy na planetę Ziemię. I każdy ma możliwość połączenia się z tymi częstotliwościami. Każdy.
Czas i przestrzeń, w której się znajdujecie, są niezwykle ważne, ale jednocześnie energetycznie bardzo trudne. Jednakże chodzi tu o pokonywanie przeszkód. Ciężar prowadzi do pozytywnych rezultatów i całościowej lekkości. Prowadzi Was do harmonizacji ciała z duchem, a poprzez to do wyższych poziomów świadomości. Czas, w którym obecnie żyjecie, jest również znaczący. Wszyscy macie tendencję do tworzenia historii teraz. Nawet jeśli wielu z Was czeka na pomoc z góry lub na zbawienie. Dokładnie tak było w czasie, kiedy energia Chrystusowa się zmanifestowała. Moc tej niezwykłej kosmicznej częstotliwości zmanifestowała się w postaci jednej osoby, która zwała się Jezusem Chrystusem. Ten człowiek, który żył na waszej planecie tylko trzydzieści trzy lata i który zapisał się w waszej historii, sprawił, że uwierzyliście i przyjęliście tą kosmiczną energię. Jego krótkie działania podarowały wam siłę i wiarę przekazywaną z pokolenia na pokolenie, że Mesjasz powróci na planetę Ziemię i zbawi społeczność ludzką dzięki swojej niezłomności i wytrwałości. Wielu z was odbywa seanse i rytuały, dzięki którym próbuje sprowadzić ponownie Jezusa Chrystusa na ziemię w nowej inkarnacji. Każdy z was nosi w sobie energię Chrystusa i każdy z was jest połączony z Jego kosmicznym promieniem. Dlatego poczujcie Jego czystą esencję w sobie i zrozumcie, że wy, poprzez wzmocnienie kosmicznej energii w sobie, łączycie się z siłą waszej galaktyki i poprzez to podnosicie częstotliwość na wszystkich waszych ziemskich poziomach. Tak, siła Chrystusa jest w każdym z was. Siła i miano Chrystusa są przez ciemne siły nadużywane. I siła Jego potężnego promienia została wepchnięta do zasad Kościoła, a wasz duch został zniewolony. Te mroczne siły poskromiły wasze umysły i podały im iluzję cierpienia.
Iluzję cierpienia i nieszczęścia. Napędzają one iluzję cierpienia, że możecie osiągnąć światłość jedynie poprzez cierpienie. Co za absurd! Wasz duch i wasze myśli są wolne i żadna instytucja na tym świecie nie ma prawa, aby waszego ducha więzić lub zniewalać. Wasza dusza i esencja waszej duszy pochodzą z tego promienia Chrystusowego, który jest nierozerwalnie związany z energią Boga Stwórcy. Wszystko jedno, jak nazywacie waszego Boga. Wszystko jedno, do jakiej narodowości On należy. Każdy nosi siłę Chrystusa w sobie. On rozświetlił esencję waszej duszy, zanim jeszcze zaczęliście inkarnować. I to bez względu na to, na jakiej planecie. Kosmiczna Rada i jej członkowie pełnią w tym czasie nadzwyczajną i ważną funkcję. Kosmiczna Rada, składająca się z członków różnych kosmicznych stowarzyszeń i planet waszej galaktyki, stoi przed nadzwyczajną decyzją. Stoi przed decyzją, która zapisze się w historii ludzkości. Będzie omawiała najlepsze możliwe rozwiązanie, w jaki sposób może nastąpić zbawienie, w jaki sposób może ono pomóc Wam w rozwoju Waszej ludzkiej cywilizacji. Rada Kosmiczna stoi przed decyzją, aby wysłać na planetę Ziemię osoby, które nosiłyby w sobie pełną energię Chrystusową. Można by rzec, iż ponownie narodziłby się Jezus Chrystus. Jednakże jasne jest dla Kosmicznej Rady, iż w obecnych, ciężkich, ciemnych czasach, że tych kilka osób zesłanych na Ziemię nie byłoby w stanie rozświetlić całej planety. Dlatego zastanawiają się, czy na każdy kontynent nie zesłać więcej takich osób, które razem wspólnie podtrzymają tą energię Jezusa. Wybierani są ludzie, którzy będą w stanie pomieścić tą energię w sobie, którzy nadają się do całkowitego połączenia z duchową mocą Jezusa Chrystusa. Decyduje się, czy osoby te powinny najpierw wcielić się w klasyczny sposób, czy też ta wiedza i moc Jezusa mogą zostać przeniesione na osoby już wcielone, na osoby, które są już tak czyste i oświecone, że mogą utrzymać w sobie Jego kosmiczną moc.
Przypuszczalnie będzie dwadzieścia jeden osób, które podniosą częstotliwość waszej populacji i Ziemi tak bardzo, że będzie możliwe rozświetlenie wspomnianej nieoświeconej masy ludności, aby dać jej impulsy, które zwiększą ich szanse na rozświecenie ich dusz poprzez nich samych i przekształcenie ich ciemnych programów. Wielu waszych proroków miało tę wizję ponownego narodzenia Chrystusa. Wielu przygotowuje się już na Jego przyjście i oczekuje rozjaśnienia tych ciemnych czasów, że ludzkość znów odzyska swoją pierwotną moc. Poprzez przybycie wzmocnionej energii Chrystusowej sięgniecie większej siły i podwyższycie waszą wiedzę oraz rozświetlicie wasze ludzkie dusze, jednocześnie na wielu poziomach. Mocno wierzymy w to, że Kosmiczna Rada podejmie wkrótce ten krok, a światło w waszych duszach pomnoży się z prędkością błyskawicy. Nowe ludzkie byty, które narodzą się w tym czasie, będą automatycznie połączone z energią Chrystusową i będą frekwencję światła przekazywać dalej na swoich rodziców i całą swoją rodzinę. Będą to dzieci nowej generacji, które będzie się nazywać kosmicznymi dziećmi. Po generacji dzieci indygo, kryształowych i tęczowych nadejdzie teraz generacja kosmicznych dzieci, która przyniesie wam dużą pomoc. Dusze tych dzieci wychodzą z różnorodnych przestrzeni i z różnorodnych planet waszej galaktyki i one wszystkie się jednoczą, bo już są rozświetlone i noszą w sobie Chrystusową energię. Wiele tych dusz już inkarnowało na planetę Ziemię i pomagają w swoim wczesnym dzieciństwie za pomocą ich światła rozprzestrzenić kosmiczną siłę. Nowa generacja niesie dużą pomoc dla was. Przynosi rozświetlenie i wiedzę kosmosu. Dla tych dzieci jest całkowicie jasne, dlaczego przybyły na tą planetę i jednocześnie przestrzegają praw natury i kosmosu. W większości będą rodzić się w rodzinach, które będą mogły wspierać ich na życiowej drodze, dzięki czemu zapewnione będzie bezproblemowe wykonywanie zadań, dla których przybyli na planetę Ziemię.
Czas, w jakim się znajdujecie, mimo iż jest wymagający, to jednocześnie magiczny i pełen cudów. Wielu generacjom przed wami nie udało się tych znaczących czasów dożyć, a większość ludzkich bytów była więźniami strachu, cierpienia, nieszczęścia i braku nadziei. Nie było dla nich możliwe poszerzenie ich horyzontów i poprzez to można było nimi manipulować. Ale światło i wiedza kosmiczna wzrastają coraz bardziej. Możecie teraz sami przeżyć w tej obecnej znaczącej epoce i tym samym przeżyć dalszy ewolucyjny rozwój duszy. Jest to rozwój duchowy i mocne połączenie z kosmiczną wiedzą. Cała historia, którą przeżyliście na tej planecie, historia ludzkości, jest oparta na trzech najważniejszych czasowych i historycznych kamieniach milowych. Jest to era Atlantydy, kolejna to inkarnacja Jezusa Chrystusa i ostatnia to czasy teraźniejsze. Wszystkie znaczące ponad miarę. Macie ten przywilej obecnego życia, aby w tym czasie pracować pozytywnie. I dlatego zacznijcie od siebie samych i zrozumcie znaczenie swojej obecnej sytuacji. Nie zrzucajcie odpowiedzialności na innych wkoło, tylko zacznijcie w tej przestrzeni działać. Oczyśćcie wasze serca i połączcie się z czystą, kosmiczną energią i z energią Chrystusa. Pomóżcie waszym ludzkim kolegom poprzez waszą czystość i energię odpuścić pieczęci strachu, cierpienia i nieszczęścia. Poprzez wasze czyste serca będą automatycznie transformowane nieczyste kościelne prawa zniewolenia ludzkich dusz. To jest takie proste. Wystarczy chcieć stać się świadomym skomplikowania waszej ciężkiej sytuacji. Pomóżcie ze swoją siłą kosmicznym dzieciom już teraz, tym, co teraz inkarnują i tym, co do inkarnacji są właśnie przygotowywane. One mają dokładny plan i poprzez wasze kosmiczne rodziny będą wysyłane na ratunek waszej planecie i aby wam pomóc, lub jak wolicie to nazywać, zbawić was. Ale do tego jest niezbędna siła was wszystkich i koniecznym jest rozprzestrzenianie jej między sobą.
Ta rozprzestrzeniona siła będzie się zwielokrotniać i łączyć się z siłą waszych kosmicznych rodzin i waszych pierwotnych planet. Będziemy was wspierać w tym procesie i towarzyszyć wam. Nie zapominajcie się do nas zwracać. Poprzez waszą czystą intencję zdziałacie cuda. Cuda waszej nowej, pozytywnej przyszłości i cuda, które wyczujecie w głębi waszych dusz.